Ten artykuł prezentuję jako dowód na e, idiotyzm e, kulaszczaków. Nie jestem zaskoczona, ale ech, to będzie dowodem ich I Q na minusie. Niech się stawi tu ich wielki lider i nadrabia za nich, bo naprawdę tak ciężki przypadek upośledzenia może być tylko u kulaszczaków. O co chodzi? Chodzi o to, że jakiś koleś samozwańczo sprzedawał działki na Księżycu i zarobił miliardy. Ponoć trzy miliony ludzi mu dało kasę za działki, których nie obejrzało. Nigdy nie może tam polecieć, dają mu kasę. No głupków yy, kulaszczakowych nie sieją, sami się rodzą. Wasze wszelkie przepychanki nie mają sensu. Trzy miliony idiotów napchało kieszeni jakiemuś kolesiowi, cwaniaczkowi. Nie ma, nie ma tak głupich płaskoziemców, po prostu nie ma. A ostatnio co wasz lider zrobił? Po prostu jestem w szoku. Podciął gałąź, na której siedział i prawie zarobił nagrodę Darwina. Ja nie wiem, co się dzieje. To rozpylają coś, czy może, aha, może dobrowolna iniekcja eksperymentalna tak działa na umysł, chociaż to było dawno temu, dwa tysiące dziewiąty. Nie wiem, może wyjaśnijcie, czemu jesteście tak upośledzeni. Przede wszystkim ta wasza zaciekłość w zwalczaniu prawdy. Ziemia jest płaska, a wy jesteście głupi i możecie czujecie kompleks, że daliście się nabrać. Jesteście po prostu poniżej przeciętnej inteligencji. Bo załóżmy, że większość ludzi się tak aktywnie nie interesuje. Kulaszczaków ja nazywam tych, którzy bronią heliocentryzmu mimo zapoznania się z dowodami. Większość ludzi jest neutralna, bo się nie zapoznaje tak naprawdę. Przyjmuje, ale no nie zapoznają się jednak. Ktoś broni do upadłego, mimo że się zapoznał. To coś nie halo. Po prostu jesteście, ja nie wiem, też z wami zrobię taki trik i może też zostanę miliarderem, tylko coś, o tylko na Marsie wam zacznę sprzedawać i, i, i będę miliarderem. No nie wiem, no czemu nie? Mając tak głupich kulaszczaków do dyspozycji, po co mam się przemęczać z czymkolwiek? Ogłoszę się, że sprzedaję i zobaczymy, idiotów nabrać, to no czemu nie? Ja wam sprzedam na Marsie i gdzie tylko chcecie, gdzie tylko chcecie. Ogłoszę, że to jest moje i że zaraz będą tam loty komercyjne, a ja zarobię kasę.
Dobra, to możecie mi już wpłacać kasę, bo ja sobie uruchomię i w ogóle obrót taki, takimi nieruchomościami na, na Marsie. No, kto, co, co tam chcecie? Czerwone bardziej czy mniej czerwone? Mówić tam, mówić tam, mówić tam, wpisywać się i mówić. Dzięki.